Co chciałbym wiedzieć, gdybym dzisiaj zaczynał na rynku? Cześć, z tej strony Piotr. Witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym materiale porozmawiamy o temacie, który interesuje zwłaszcza nowe osoby na rynku kryptowalut. Nie będzie to jednak materiał stricte przeznaczony dla nowych osób, ponieważ wskazówki, które tutaj znajdziecie, będą moim zdaniem przydawać się przez kolejne lata dla absolutnie wszystkich uczestników rynku kryptowalut. Mianowicie, bardzo często pytaliście mnie w komentarzach, jako że mamy HOS, a my tutaj mówimy o realizacji zysków, Wy dopiero się dołączacie. W takim razie, co dla takich osób począć, kiedy jesteśmy w tak późnej fazie Cyklu. Więc zadałem sobie pytanie, co ja bym chciał, żeby mi zostało powiedziane na początku mojej przygody, tak po prostu, aby przede wszystkim zmaksymalizować moje zyski i z drugiej strony także zminimalizować ryzyko. Więc jeżeli myślisz, że to jest coś dla Ciebie, koniecznie, koniecznie oglądaj do końca. Poniżej w opisie znajdziecie listę rozdziałów tego wideo, tak abyście mogli przejść od razu do rzeczy, które Was interesują najbardziej lub ewentualnie w przyszłości wrócić i sobie coś przypomnieć. Tak samo poniżej znajdziecie listę linków do materiałów, do których będę się w tym wideo. Odwoływał, ponieważ jest to swojego rodzaju lista, krok po kroku i wiele, wiele materiałów zostało już przeze mnie nagranych tak po prostu, aby dzisiaj tego wszystkiego ponownie nie przypominać. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, jeżeli interesuje Ciebie tematyka kryptowalut, chcesz być na bieżąco z wiadomościami właśnie z tego rynku, kliknij teraz subskrypcję, kliknij na dzwoneczek, tak aby YouTube mógł Cię poinformować o nowszych wideo. Pamiętaj także, nie są to porady inwestycyjne. Wszystko zobaczysz w tych materiałach, co to moje osobiste i subiektywne przemyślenia na temat rynku krypto. Więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Więc pierwsze, co chciałbym usłyszeć, jest to, że sama edukacja na rynku kryptowalut nie wystarczy. Tutaj jest tak samo jak w przypadku piłki nożnej. Mianowicie, jeżeli wziąłbyś dzisiaj podręcznik do nauki gry w piłkę nożnej, tak naprawdę nawet, żebyś przeczytał 100 takich podręczników i wyszedł potem na boisko, prawdopodobnie dalej byś grać nie umiał, dopóki byś nie zaczął po prostu grać i uczestniczyć w tym właśnie przedsięwzięciu. Tak samo jest w rynku kryptowalut, tak samo jest z inwestycjami. Na początek oczywiście edukacja jest potrzebna. Warto wiedzieć, z czym mamy do czynienia. Jednak moim zdaniem równolegle Warto tutaj wyjść także z praktycznym podejściem i od razu zacząć stawiać swoje pierwsze, choćby nawet małe kroki na tym rynku. Więc od razu wlatuje kolejna wskazówka, mianowicie od razu zacznij handel na rynku kryptowalut. Teraz spokojnie, co mam dokładnie na myśli. Mianowicie, moim zdaniem, na początku warto mieć konta na trzech giełdach kryptowalut. Jest to jedna, chociażby polska, giełda, gdzie możecie wpłacić swoje złotówki za free, i następnie giełdy takie chociażby jak Binance czy Bybit, które dają nam dostęp do wielu, wielu różnych altcoinów. Dają nam możliwości zarabiania pasywnego na naszych kryptowalutach, ale nie tylko, o czym będziemy rozmawiać w dalszej części tego materiału. Oczywiście linki do instrukcji do tych giełd znajdziecie po niżej w opisie. I następnie, co warto zrobić. Ja bym osobiście wpłacił, i tak właściwie ja zaczynałem swoją przygodę 5 lat temu, mianowicie wpłaciłem 800 zł na giełdę polską, następnie zacząłem robić swoje pierwsze transakcje, czyli kupno, sprzedaż, sprzedaż, kupno i tak kilkanaście, kilkadziesiąt razy, tak po prostu, żeby zaznajomić się z tym, jak faktycznie to funkcjonuje, ponieważ jedną z rzeczy, która odpycha tak naprawdę wiele, wiele nowych osób na rynku kryptowalut jest to, że wydaje się im, że jest to bardzo, bardzo trudne, więc na na tym etapie warto byłoby się zapoznać z konkretnymi procesami, jakie na tym rynku zachodzą, zapoznać się z handlem tak po prostu, abyś czuł się tutaj nieco bardziej komfortowo. Więc kiedy już zrobiłbym swoje pierwsze 10, 15, 20, 30, 40 transakcji, przeszedłbym do nauki transferów, czyli wysyłania moich środków z jednej giełdy na drugą i zrobiłbym takich transakcji przynajmniej 10 ponownie, żeby zaznajomić się z tym w jaki sposób to funkcjonuje. I na koniec dnia okaże się, myślę, że potwierdzą to osoby, które są na tym rynku przynajmniej Mniej trzy miesiące, i przede wszystkim są to aktywne osoby na tym rynku, że kupowanie kryptowalut nie różni się tak naprawdę zbyt bardzo od kupowania chociażby na Allegro, a transferowanie kryptowalut nie różni się praktycznie niczym od wysyłania maili, ponieważ jeżeli wysyłasz maila, potrzebujesz wpisać adres, do kogo to wysyłasz oraz wpisać treść, oczywiście co chcesz przekazać. W przypadku kryptowalut jest to tak samo właściwie, czyli potrzebujesz adres docelowy, do kogo wysyłasz dane kryptowaluty i treść, czyli ilość danej kryptowaluty. Mam nadzieję, że taka analogia, takie porównanie obrazuje Tobie, jak to faktycznie wygląda. Oczywiście jednak nie musi to być 800 zł, może to być nawet 100 zł na start, tak po prostu, aby się tylko i wyłącznie, pamiętajcie, zaznajomić, więc możemy potraktować to jako swojego rodzaju takie szkolenie i te 100 zł przeznaczyć po prostu na naukę tego, w jaki sposób funkcjonuje ten rynek. A tak czy siak najprawdopodobniej z tych transakcji i tak jeszcze większość tych kwoty wciąż zostałaby na moim portfelu. Kolejną rzeczą, którą chciałbym, że została mi przekazana na samym początku, jest to, żebym od razu kupił sobie portfel sprzętowy i nauczył się korzystać z tego portfela. Ponieważ na rynku kryptowalut jest takie przysłowie nie twoje klucze, nie twoje kryptowaluty. I o tyle o ile giełdy scentralizowane, takie chociażby właśnie jak Binance, takie chociażby jak. Pomagają nam poruszać się po tym rynku nieco nieco sprawniej, ponieważ wszystko to mamy od ręki, to jednak trzymanie tam środków, zwłaszcza tych, których nie używamy, wiąże się oczywiście z wieloma różnymi ryzykami. Jednym z tych ryzyk jest chociażby schakowanie giełdy przez hakerów, lub ewentualnie zawinięcie się właścicieli ze środkami. Kiedy masz swoje kryptowaluty na swoim portfelu sprzętowym, po prostu jesteś dużo, dużo bardziej bezpieczny. Link do materiału objaśniający, w jaki sposób korzystać z Ledgera Nano X, czyli jednego z dostępnych portfeli sprzętowych, oczywiście. Znajdziecie poniżej. Kolejnym portfelem, jaki od razu bym dzisiaj założył, jest portfel MetaMask. Jest to rozszerzenie Google Chrome, które także pozwala Tobie być właścicielem Twoich własnych kluczy prywatnych. I ponownie film do tego materiału, w jaki sposób skonfigurować taki portfel dla Siebie, dosłownie w kilka minut, znajdziecie poniżej. Kolejny krok jest to oczywiście dalsza praktyka, czyli kolejne transfery z i na portfele sprzętowe. Więc załóżmy, że mam już jakieś środki na różnych giełdach kryptowalut, następnie powysyłabym nieco swoich kryptowalut to właśnie na te portfele sprzętowe i znowu 5-10 transakcji, tak po prostu, żeby zapoznać się w jaki sposób to funkcjonuje. Po tym etapie praktycznie fundament mam już wylany i dopiero wtedy, moim zdaniem, można myśleć o dalszych krokach na tym rynku. Kolejną rzeczą, którą chciałbym, żeby została mi powiedziana, jest to, że skoro zrobiłeś już rozgrzewkę, czas wyjść na boisko i po prostu rozegrać swój pierwszy mecz, czyli faktycznie rozpocząć swoje inwestowanie. I od samego początku po prostu chciałbym wiedzieć, żeby skupić się na pierwszej swojej strategii, na budowaniu swojej strategii. I to jest zdecydowanie z pomocą przychodzi najprostsza z dostępnych i też długoterminowo okazuje się jedna z najbardziej skutecznych, czyli strategia DCA, Dollar Cost Averaging. Na moim kanale przez 4 lata prowadziłem taki eksperyment, w którym to? Co tydzień kupowałem za 20 zł bitcoina i za 20 zł wybranego altcoina, po to, żeby sprawdzić, czy inwestując w tak małe kwoty regularnie wybrane kryptowaluty, faktycznie można mieć wymierne rezultaty. Jeżeli interesują Cię, jakie wyniki w tym eksperymencie osiągnąłem, znajdziesz tutaj powyżej ten materiał, ale także podlinkuję go poniżej, tak po prostu, abyś mógł sprawdzić, jak przebiegał cały eksperyment i przede wszystkim, co jest najważniejsze, jakie wnioski z tego wyciągamy. Ponieważ te wnioski moim zdaniem są najcenniejsze i dzisiaj bardzo mi pomagają. W tym, aby moja strategia była dużo lepiej zoptymalizowana. Dodatkowo na moim kanale 8 miesięcy temu rozpocząłem kolejny eksperyment na nieco większym kapitale, i także poniżej w linku znajdziecie dokładnie ten materiał, z którym zachęcam Ciebie, abyś się zapoznał, tak po prostu, żebyś sprawdził, co jak i. Dlaczego? Więc załóżmy, że startuję ze strategią DCA i na początku chciałbym rozpocząć tylko i wyłącznie na projektach fundamentalnych, najprostszych, czyli Bitcoin, powiedzmy, i Ethereum, ponieważ moim zdaniem, tak czy siak, póki co na tym rynku Bitcoin jest królem. I bardzo często, jeżeli coś złego dzieje się z Bitcoinem, reszta rynku leci na web na szyję. Natomiast jeżeli z Bitcoinem jest dobrze, także pozostała część rynku radzi sobie całkiem, całkiem dobrze. I tutaj, patrząc na same fundamenty Bitcoina, mam nadzieję, że na tym etapie, edukując się na rynku krypto, już wiesz, czym jest Bitcoin i dlaczego warto go mieć w portfelu. Więc strategia DCA, taka sama kwota, może być to mała kwota, w regularnych odstępach czasowych, optymalizując najprostszymi wskaźnikami na podstawie chociażby właśnie tego wideo z podsumowaniem z naszego eksperymentu na tym kanale. Zostając przy stworzeniu swojej strategii, chciałbym też wiedzieć od samego początku, że warto swoje portfolio podzielić na pewne części. Na początek jest zdecydowanie portfolio long term, można powiedzieć portfolio emerytalne, gdzie korzystając chociażby się ze strategii DCA długoterminowo inwestuje dla siebie, myśląc o przyszłości. Ponieważ jeżeli faktycznie kryptowaluty osiągną status pełnej adopcji i dojdą chociażby do poziomu adopcji, jaki dzisiaj ma internet, wciąż mówimy o zwiększeniu ilości użytkowników 16-krotnie od dnia dzisiejszego. Więc potencjał wciąż jest gigantyczny. Kolejna część portfolio jest to portfolio cykliczne, ponieważ zakładają, że Bitcoin podlega czteroletnim cyklom, i tak samo cały rynek co do tej pory, póki co się sprawdzało. Warto w tej części. Portfolio, także mieć różne składowe. I tutaj na początek zdecydowanie warto mieć stablecoiny. Znowu, dlaczego warto mieć stablecoiny i jaką one pełnią funkcję właściwie w każdych warunkach rynkowych? Link do materiału, który to opisuje, znajdziecie poniżej. Kolejne części składowe są to zdecydowanie tokeny giełd zcentralizowanych, następnie tokeny giełd zdecentralizowanych, następnie ekosystemy, takie chociażby właśnie jak Ethereum, Solana, Luna, Cardano czy inne tego typu projekty, które są także fundamentami do tego, aby na tych projektach znowu coś dalej budować, ponieważ jak się okazuje, to także wyszło z naszego eksperymentu, że na przestrzeni ostatnich 4 lat te projekty po prostu radziły sobie najlepiej. Następnie oczywiście mała część portfela w nieco bardziej ryzykowne nisze, w nieco bardziej ryzykowne projekty. Dzisiaj patrz, na to, co dzieje się na rynku, projekty gamingowe, projekty metaversowe, także chciałbym mieć część takich projektów w swoim. Portfolio. I tutaj znowu podkreślę, chciałbym, żeby ktoś mi wtedy powiedział, że faktycznie skup się tylko na tzw. blue chipach, czyli na projektach, które dzisiaj już są mocne fundamentalnie, tak aby stanowiły większość twojego portfolio, ponieważ jeżeli mam w swoim portfelu zbyt dużo projektów, zbyt ryzykownych, te wahają się najbardziej, te bardzo często mają najmniejszą płynność i te sprawiają, że na portfelu są bardzo duże wahania, wtedy nasze emocje także podlegają coraz większym wahaniom, a to powoduje, że podejmujemy coraz gorsze decyzje na tym rynku. Więc załóżmy, że ustaliłem już dla siebie, jakie nisze i jakie projekty chcę w swoim portfolio mieć, bazując oczywiście na tych najmocniejszych, które dzisiaj są na rynku, warto ustalić sobie, kiedy w dane projekty wchodzę, czyli kiedy w dane projekty kupuję i następnie, kiedy z tych projektów wyjdę. I o tyle, o ile moje portfolio długoterminowe jest nie do dotknięcia, co oznacza, że nie ruszam go przez kolejne 4, 8, 10, 15, 20 lat, o tyle na portfolio cyklicznym warto robić ruchy. Czy to będą ruchy kilkumiesięczne, czy to będą ruchy co kilka, Lat na danych wybranych projektach, w zależności od tego, jakiej stopy zwrotu z danego projektu oczekuje. I tutaj znowu, jeżeli chodzi o idealne momenty zakupu na początek pozostać warto przy najprostszych wskaźnikach. Jednym z takich wskaźników jest chociażby Fear and Greed Index, który pomaga dla mnie do dnia dzisiejszego sprawdzić jaki sentyment panuje na rynku. W świecie inwestycji od bardzo, bardzo dawna jest takie przysłowie, które mówi, że kupuj, kiedy na rynku krew się laje, kiedy jest absolutnie największa panika, a wyprzedawaj, kiedy inni są chciwi. I ten właśnie wykres pomoże tobie w dłuższym terminie zoptymalizować momenty zakupu, ale także zoptymalizować momenty sprzedaży. Więc podsumowując, pierwsze portfolio, jest to strategia DCA, następnie portfolio długoterminowe i portfolio cykliczne. I w tym portfolio cyklicznym także kilka nisz i kilka topowych projektów z tych nisz, gdzie zaczynam kupować te projekty w momencie, kiedy rynek chociażby się boi. Oczywiście na Twojej drodze będziesz znachodził coraz to nowsze wskaźniki i coraz to nowsze możliwości, aby Twoje portfolio zoptymalizować, i jest to jak najbardziej OK, to jednak na początku początku warto zostać po prostu przy najprostszych rzeczach. Więc otrzymałem już trzy wskazówki, jak zacząć, jak się rozgrzać, jak zagrać swój pierwszy mecz. Natomiast tutaj warto też wiedzieć, czego nie robić, ponieważ na tym rynku są także pewne zasady, które będą powodować, że jeżeli je złamiesz, po prostu zaczniesz na tym rynku tracić. I na moim kanale nagrałem dwa wideo. Pierwsze wideo jest to z ośmioma moimi największymi błędami, które kosztowały mnie naprawdę mnóstwo, mnóstwo pieniędzy. I dodatkowo kolejne wideo, które pokazuje Osiem waszych błędów, którymi najczęściej dzieliliście się nie tylko w komentarzach pod moimi materiałami, ale także wysyłaliście swoje historie w wiadomościach prywatnych. I na podstawie tego masz 16 rzeczy, których absolutnie na tym rynku nie warto robić. Tak samo jak w piłce nożnej, nie warto dać komuś kosy od tyłu, bo dostaniesz czerwoną kartkę po prostu i z boiska wylecisz. Tutaj także są pewne rzeczy, których nie należy absolutnie pod żadnym pozorem robić. Więc zanim zdecydowałbym, aby na ten rynek wejść dużo większym kapitałem, i być może nieco bardziej w ten rynek się zaangażować, zdecydowanie chciałbym i to bardzo chciałbym te dwa materiały dla siebie. Obejrzeć. Kiedy mam już przerobione właściwie wszystkie podstawy na tym rynku, przechodzimy nieco dalej na kolejny etap wtajemniczenia. Mianowicie w jaki sposób zaprząc nasze kryptowaluty do pracy, tak aby nie tylko sobie leżały gdzieś w na naszym portfelu i nie tylko czekały na po prostu wzrost swojej wartości, ale także w międzyczasie w wielu, wielu przypadkach kryptowaluty po prostu mogą nam zarabiać dodatkowe kryptowaluty, czyli po prostu dodatkowe pieniądze. I moim zdaniem warto, zdecydowanie warto z tego korzystać. Na początek znowu. Chciałbym, żeby zostało mi powiedziane, skup się na najprostszych rozwiązaniach na tym rynku, które dzisiaj dostarczają giełdy scentralizowane. I ja wiem, że na giełdach centralizowanych są ryzyka, to jednak w pierwszych tygodniach, być może w pierwszym miesiącu lub dwóch swojej przygody na rynku krypto, moim zdaniem warto po prostu zobaczyć, z czym to się je. I te giełdy po prostu mają najniższy próg skomplikowania, jeżeli chodzi o wejście właśnie w te tematy. I tutaj oczywiście możemy rozpocząć od największej giełdy kryptowalut, która także cieszy się największym zaufaniem, i moim zdaniem, jeżeli chcielibyśmy porównywać bezpieczeństwo różnych giełd, to wciąż giełda Binance jest jedną z tych najbezpieczniejszych, jeżeli chodzi o giełdy scentralizowane. I na tej giełdzie także mamy najwięcej właściwie dzisiaj możliwości zarabiania pasywnego na naszych kryptowalutach, więc w zależności od tego, jakie projekty posiadasz, poniżej w opisie znajdziesz link do materiału o Binance Earn, gdzie zobaczysz, w jaki sposób faktycznie na tej giełdzie można zarabiać na swoich kryptowalutach. Kolejną rzeczą, którą chciałbym, że została mi przekazana, w jaki sposób zaprząc moje kryptowaluty do pracy, jest to, aby korzystać w Różnego rodzaju launch i launchpadach. Znowu na moim kanale jest króciutka seria na temat tego, czym w ogóle jest IDO, czym są launchpady, czym są launch I znowu poniżej znajdziecie te linki do tych materiałów, gdzie dowiesz się, w jaki sposób można inwestować w najwcześniejszej fazie w różne projekty kryptowalutowe. I tym samym mamy tam najmniejsze risk to reward, i tym samym mamy spore szanse na to, aby po malutku nasza ta kula śnieżna, przysłowiowa po prostu się toczyła i robiła się coraz, coraz większa. I tutaj zarówno giełdy z oferują branie udziału w IDO, chociażby takie właśnie jak Binance czy Bybit, ale także mamy wiele różnych miejsc decentralizowanych, gdzie mamy takie opcje. Między innymi taką giełdą jest zdecentralizowaną właśnie PancakeSwap. I znowu ta seria o na cały czas będzie się rozwijać o coraz nowsze platformy, będą to platformy centralizowane, zdecentralizowane, więc moim zdaniem znajdziesz tam coś dla siebie. No i tutaj od razu przechodzimy właśnie do zdecentralizowanych finansów, czyli ostatnio bardzo słynnego DeFi. Dlaczego? Ponieważ tutaj mamy dużo więcej... Możliwości, ponieważ tutaj zahaczymy o stykowanie chociażby zdecentralizowane, więc o tyle, o ile na giełdach centralizowanych jest to dość proste, tutaj będziecie musieli, używając swoich własnych portfeli, czy to sprzętowych, czy chociażby takiego MetaMaska, w tym momencie korzystać z rozwiązań, które oferują dzisiaj projekty zdecentralizowane. I tutaj, oczywiście, znowu link do materiału, który pokaże Tobie, czym jest DeFi, jakie między innymi są tam projekty, jakie są tam możliwości, znajdziecie oczywiście poniżej w opisie. Jeżeli chodzi o poziom trudności, z czasem oczywiście nie będzie to tak, trudne, jak się na początku wydaje, tak jednak jest, przyznasz, ze wszystkim, to jednak myślę, że tak czy siak warto tam także stawiać swoje pierwsze kroki, choćby tak samo w przypadku jak w ogóle startu swojego na rynku kryptowalut, nawet z małym, z małym kapitałem. Czy to zdecentralizowany staking, czy to chociażby dostarczanie płynności na giełdach, czy to farmowanie naszych tokenów oraz wiele, wiele więcej. Tak naprawdę nisza DeFi cały czas się rozwija, więc wciąż nie wiemy, co nowego nas tutaj czeka. Jednak dzisiaj jest opcji już naprawdę sporo i nasze kryptowaluty nie muszą leżeć bez czy nie na naszych portfelach. Kolejną rzeczą, którą chciałbym, że została mi powiedziana jest to coś, co właściwie było mi mówione na początku mojej drogi, jednak bardzo często tego nie słuchałem i są to tak zwane airdropy. Dzisiaj można powiedzieć, że z perspektywy czasu nieco żałuję, to jednak nie do końca, ponieważ tak naprawdę dzisiaj nie rozumiebym tego, jak bardzo ważnym elementem to może być Twojego portfolio, zwłaszcza jeżeli zaczynasz z bardzo małym kapitałem. I ja bardzo często po prostu takich projektów airdropowych nie doceniałem, a okazało się, że wiele z nich dostarczało takie gratisji jak airdrop danej kryptowaluty, czyli otrzymanie darmowych kryptowalut o wartości kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu, jednak bardzo często kilku tysięcy lub nawet w niektórych przypadkach rzadkich, co prawda kilkunastu tysięcy dolarów. Te oczywiście najbardziej wartościowe nie zdarzają się zbyt często, jednak jest naprawdę bardzo, bardzo dużo projektów, które mogą pomóc Tobie dać taki kickstart na początek i budować Twoje portfolio bez dokonania dodatkowego kapitału, po prostu korzystając z tego, co dzisiaj oferuje rynek krypto. Dajcie znać, czy chcecie, aby na tym kanale pojawiały się materiały o airdropach, ponieważ tak czy siak te materiały są dla Was. Dodatkowo, jeżeli chodzi o możliwości brania airdropów, tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Czasami są to airdropy ogłoszane przez projekty, które być może dla siebie obserwujecie, czyli jeżeli macie jakąś kryptowalutę, ta kryptowaluta wchodzi we współpracę z inną firmą, która także ma swoją kryptowalutę i na tej społeczności po prostu robi tak zwany airdrop, czyli zrzut darmowych tokenów. Następnie, jeżeli używacie chociażby zdecentralizowanych finansów i to jest ostatnio bardzo bardzo częste, za to, że chociażby dostarczacie płynności na giełdach zdecentralizowanych, także są rozsyłane bardzo często różnego rodzaju airdropy i bardzo często bardzo cenne. Więc airdropy jak najbardziej, zwłaszcza i teraz bardzo ważne, zwłaszcza w BES-ie, czyli wtedy, kiedy innym najbardziej się nie chcę. Na tym rynku wielokrotnie czas pokazał, że ci, którzy są najbardziej systematyczni i cierpliwi, odnoszą największe korzyści. Czy to jest strategia DCA, gdzie faktycznie używam swoich własnych pieniędzy, czy to jest chociażby strategia brania udziału regularnie w różnego rodzaju airdropach? Kolejną rzeczą, którą chciałbym, że została mi przekazana, jest to, aby nauczyć się przynajmniej podstawowym stopniu, analizować projekty. Kryptowalutowe. I tutaj z pomocą, mam nadzieję, przyjdzie tobie materiał, który nagrałem o jednym z projektów, gdzie ja pokazuję, w jaki sposób ja podchodzę do analizowania projektów, gdzie zobaczysz, na co ja zwracam uwagę i które części składowe danego projektu są dla mnie osobiście najważniejsze. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ być może popełniasz jeden z błędów, które się pojawiały dość często na tym rynku. Mianowicie sugerujesz się bez żadnej własnej analizy tym, co ktoś. Mówi chociażby na YouTubie. Ktoś robi recenzję jakiegoś projektu, ty po prostu od razu inwestujesz bez sprawdzenia tych danych lub chociażby sprawdzenia, czy gdzieś z tyłu nie czeka coś jednak więcej. Jakieś dodatkowe pozytywne rzeczy, których autor nie zauważył, ale też negatywne, których faktycznie mógł nie zauważyć lub być może, ale to być może po prostu świadomie nie powiedział. Ta umiejętność oczywiście pozwala mi do portfolio dobierać coraz to lepsze projekty i tym samym optymalizować moje strategie na tym rynku. I mam nadzieję, jeżeli sam nauczysz się także analizować takie projekty kryptowalutowe. Sam będziesz robić to coraz coraz lepiej i dopiero kiedy przejdziesz te wszystkie podstawowe, fundamentalne rzeczy, zaczniesz szukać nieco głębiej właśnie na tym rynku, ale przede wszystkim zaczniesz robić to Samodzielnie. Kolejną rzeczą, którą chciałbym, że została mi powiedziana, zwłaszcza dzisiaj, jest to, aby nie ignorować niszy NFT. Ja rozumiem, że można być sceptykiem, i przyznam, że na początku ja takim sceptykiem także byłem, to jednak NFT przynosi dużo, dużo więcej niż większość ludzi sobie dzisiaj jest w stanie wyobrazić. Znowu na moim kanale w ciągu kolejnych tygodni, kolejnych miesięcy będą pojawiać się materiały o NFT fundamentalne oczywiście, czyli czym NFT są, w jaki sposób można rozpoznać skam na rynku NFT, czy w jaki sposób można można odizolować te nieco lepsze projekty na tym rynku. W ciągu kilku ostatnich miesięcy naprawdę dość mocno siedzę w tej niszy i muszę przyznać, że zaskakuje ona właściwie z miesiąca na miesiąc. Jednak jako że jest to temat bardzo, bardzo nowy, musisz wiedzieć, że tutaj moim zdaniem 95-99% projektów w ciągu kolejnych 3-4 lat po prostu nie przetrwa i po prostu zbankrutuje, ponieważ jest wiele tak zwanych money grabs, czyli projektów, które są tylko i wyłącznie skupione na tym, aby zebrać kapitał z rynku, a za Tymi projektami praktycznie nic nie stoi. I dlatego właśnie NFT jest tak daleko na mojej liście. To jednak. Koniec końców nie warto tego ignorować, ponieważ nie jest to wcale aż tak trudne, aby zrobić fundamentalną analizę danego projektu. Jeżeli uda ci się faktycznie wziąć udział w danym mintingu, czyli procesie powstawania tokenów NFT, kiedy te ceny naprawdę są bardzo, bardzo niskie, może to okazać się bardzo ciekawą inwestycją. Zwłaszcza, że coraz więcej NFT daje nam możliwości zarabiania pasywnego na naszych właśnie tokenach. NFT. I kiedy tylko pojawi się materiał na moim kanale, właśnie o NFT, dodam oczywiście linki do tych materiałów poniżej tego wideo. I kolejnym punktem, który chciałbym, żeby ktoś przekazał mi na samym początku mojej drogi, jest to, abym swoją drogę dokumentował, ale nie tylko w jakimś notesie, czyli wpisywać swoje wnioski, swoje inwestycje, co moim zdaniem tak czy siak warto, ale to bardzo warto robić. Natomiast chodzi mi o dokumentowanie Twoich kroków Twoich poczuwań na rynku kryptowalut na swoich social media. I teraz wiem, oczywiście, wielu sceptyków teraz powie, absolutnie to nie jest dla mnie. I tutaj jest pewnego rodzaju różnica i też zarazem wskazówka, którą dzisiaj zdecydowanie mogę się podzielić, jest to, że właśnie dokumentowanie sprawia, że ten proces jest bardzo, bardzo przyjemny. Ale po co mielibyśmy to robić? Ponieważ bardzo często na rynkach kryptowalut macie możliwości skorzystania z afiliacji. Czyli chociażby, jeżeli masz dzisiaj konto na jakiejś giełdzie scentralizowanej, chociażby jest to jakaś giełda polska, czy to giełda Binance, jest tam link tak zwany partnerski, który możesz użyć do tego, ale podzielić się ze swoim znajomym, tak po prostu, aby w przyszłości, kiedy ta osoba zrobi jakiś mały trade, dostaniesz mikro, mikroprocencik. I ja wiem, że są to naprawdę bardzo, bardzo małe kwoty, ponieważ tutaj mówimy o procencie, mikroprocentach, które pobiera giełda, jeżeli chodzi o prowizję za trading. To jednak w dłuższym terminie znowu rozmawiamy o tym, aby nasza kula śnieża cały czas się toczyła, a afiliacje, moim zdaniem, bardzo, bardzo w tym pomogą. I być może widzieliście bardzo często historię o. Osób, które na rynku kryptowalut właśnie dzięki afiliacjom zarabiają bardzo, bardzo duże pieniądze. To jednak, czego wiele ludzi nie docenia, jest to, że tak naprawdę dodatkowe 2, 3, 4 tysiące złotych z afiliacji do wygenerowania za kolejny rok, dwa czy trzy, twojego dokumentowania twojej drogi na rynku kryptowalut jest więcej niż realne. I naprawdę bardzo, ale to bardzo prawdopodobne, jeżeli zrobisz to dobrze i będziesz konsekwentny i systematyczny. Większość ludzi jednak tego nie zrobi, ponieważ obawia się opinii innych, Osób. I jeżeli faktycznie jesteś jedną z tych osób, to wiedz, że dokumentowanie sprawi, że właściwie będziesz mógł się od tego odizolować, ponieważ jeżeli dokumentujesz, tak naprawdę nie robisz siebie żadnego eksperta i właśnie takie dokumentowanie swojej drogi sprawi, że sam dla siebie będziesz wyciągał dużo, dużo więcej wniosków. A jeżeli przyjdzie odpowiedni czas, gdzie faktycznie zrozumiesz jak rzecz, być może będziesz gotowy zrobić jakiegoś posta w stylu: zobaczcie, korzystam z tej giełdy tyle i tyle czasu. Jeżeli chciałbyś założyć konto na tej giełdzie, wystarczy zrobić krok pierwszy, krok drugi, krok trzeci. Tutaj jest mój. Link partnerski. I tyle. Wielkim błędem, jaki robi wiele, wiele osób, i dzięki przez to, być może ty także myślisz, że jest to tak zwane spamowanie social mediów, spamowanie swojej ściany, jest to, że wiele ludzi po prostu rozrzuca linki partnerskie na lewo i na prawo, nie dając pod spodem żadnej wartości, ani żadnej chociażby rozrywki. Ponieważ nie oszukujmy się, jeżeli chodzi o dokumentowanie, jest to swojego rodzaju, właśnie forma rozrywki dla innych osób, ale po części także forma edukacji. Czyli osoby, które cię obserwują. Niezależnie czy jest to jedna osoba czy tysiąc, po prostu zaczną Ciebie obserwować z dużo większą dozą zainteresowania, ponieważ być może dzielisz się dzisiaj swoimi posiłkami, to co masz na stole, czy innymi rzeczami, co oczywiście nic mi do tego. Natomiast, jeżeli myślisz o tym, aby zwiększyć swoje możliwości, zwiększyć swoje szanse na rynku kryptowalut, zwłaszcza długoterminowo, moim zdaniem, przynajmniej ja chciałbym, żeby to mi zostało powiedziane od samego początku dokumentuj swoją. Drogę bez absolutnie narzucania się nikomu. Zrób to dla samego siebie, tak po prostu, aby robić swojego rodzaju dziennik i wyciągać z tego dla siebie jak najwięcej wartości. A być może efektem ubocznym może się ukazać, że zaczniesz generować dodatkowe źródło dochodu właśnie dzięki dokumentowaniu i dzięki rynkowi kryptowalut. Kolejną rzeczą, którą chciałbym, że została mi przekazana, jest to, abym zainteresował się analizą on-chain. To nie mówię od razu, żeby wchodzić nie wiadomo w jakie dane, nie wiadomo w jaką matematykę, podstawowe rzeczy z analizy on-chain. Na moim kanale nagrałem także trzy materiały po pięć wskaźników w każdym. Wszystkie te wskaźniki są darmowe, które nie tylko są moim zdaniem bardzo dobrze wytłumaczone i po prostu pomagają optymalizować nasze strategie. Ponieważ patrząc na analizę on-chain dane on-chain, możemy bezpośrednio wiedzieć co dzieje się od tyłu, jeżeli chodzi o blockchain, chociażby samego Bitcoina i dzięki temu możemy stwierdzić w jakim momencie w cyklu jesteśmy, czy w danym momencie być może hodlerzy się zaczynają wyprzedawać, czy być może osoby, które dzisiaj mają już bardzo Duże portfele zaczynają znowu skupować, to daje nam bardzo dużo wskazówek. I moim zdaniem warto z tego skorzystać, zwłaszcza, że ta wiedza i te wskaźniki póki co jeszcze są darmowe. To jednak, jeżeli nie przerobisz pierwszych chociażby tutaj 3, 4, 5 punktów, moim zdaniem analizę on chain po prostu możesz dla siebie odpuścić. to od razu kolejną wskazówką jest to, aby nauczyć się podstawowej analizy technicznej. I znowu ja wiem, że z jednej strony wiele osób mówi, że analiza techniczna nie działa, z drugiej strony wiele osób uważa, że jest ona bardzo, bardzo trudna. I na moim Kanale obok NFT także pojawi się kilka materiałów na temat tego, co ja wiem na temat analizy technicznej, ponieważ ja osobiście nie uważam siebie za żadnego eksperta w tej dziedzinie, natomiast umiem wyznaczyć linię trendu, opory i wsparcia. Umiem także wykorzystać podstawowe wskaźniki, które pomagają mi stwierdzić, w którym momencie się dzisiaj znajdujemy, tak żeby chociażby nie kupować na szczytach, a zwiększać swoje szanse na potencjalne zyski, wyszukując bardzo silnych wsparć cenowych, które historycznie po prostu bardzo często się powtarzają. Więc znowu, kiedy te materiały zostaną nagrane, poniżej. W opisie dorzucę właśnie te linki. Podsumowując i zbierając to wszystko dokupy zdecydowanie zaczynamy od absolutnych fundamentów i od tak zwanego treningu. To moim zdaniem jest to pierwszy tydzień, pierwsze dwa, trzy tygodnie absolutnie maksymalnie, zwłaszcza jeżeli robisz to codziennie. Dla niektórych wystarcza kilka dni i następnie są gotowi do tego, aby poczynić kolejne kroki. Następnie strategia i poznawanie coraz bardziej rynku kryptowalut, zakłębianie się w coraz to nowe nisze. I jeżeli chodzi o moje własne doświadczenie i to, co ja mógłbym dzisiaj Tobie przekazać, jeżeli faktycznie myślisz o rynku kryptowalut, Długoterminowo, to jest to, aby absolutnie na tym rynku nie bać się żadnych nowych rzeczy. Mało tego, te nowe rzeczy po prostu dawać im szansę i te rzeczy próbować, ponieważ ten rynek cały czas się rozwija. W ciągu kolejnych lat, moim zdaniem, pojawi się mnóstwo projektów, które wyprzedzą kapitalizację rynkową. Wiele z projektów, które dzisiaj są w top 10, top 20, top 30, top 50. I co zdecydowanie warto wziąć sobie tutaj do serca, jest to, że systematyczność i konsekwencja wypłacają na tym rynku największe odsetki, jeżeli będziesz systematyczny, będziesz robił rzeczy, których innym się robić nie chce, finalnie bardzo prawdopodobne, ale to bardzo prawdopodobne, że po prostu na tym bardzo mocno skorzystasz. I tutaj jestem przekonany, że wielu z Was, którzy na tym rynku są już jakiś czas, zdecydowanie te słowa potwierdzą. A moim zdaniem, kolejne 5-10 lat wciąż będą należeć do rynku kryptowalut. I absolutnie ten rynek nigdzie, ale to nigdzie się nie wybiera. Daj znać, czy Twoim zdaniem coś ważnego w tym materiale. Pominąłem, natomiast jeżeli w tym wideo znalazłeś dla siebie jakąś wartość, zostaw łapę w górę, pomyśl o subskrypcji, natomiast jeżeli żadnej wartości tutaj nie było, zostaw łapę w dół. Tak czy siak, wielkie dzięki, że dotrwałeś do końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.